Witam, z tej strony Piechol, a tutaj kolejna część z serii Metal Gear Rising Revengeance. Doktor jako pilot śmigłowca i kierujemy się w kierunku bazy Solis, żeby polecieć z prędkością 23 machów i zdążyć przed deadline'em 3-godzinnym, który jest wyznaczony, do miejsca, gdzie coś ma się stać.
Commencing takeoff in semi-auto mode.
Prawdopodobnie zamach na prezydenta Stanów Zjednoczonych,
You know, this kind of space launch once required days of preparation.
ale niczego nie wiadomo na 100%.
Solis has been conducting test flights almost every day for the last 6 months. As long as we're not breaking atmosphere, they said they can reroute today's flight no problem.
Amazing. The Earth is the cradle of humanity, but mankind cannot stay in the cradle forever.
<laughs> I'm only going as far as the thermosphere. This thing can't pass the Kármán line. That lunar vacation will just have to wait.
And here I was hoping you might bring me back a monolith.
<laughs> Fajnie. Sielanka.
Scheiße! Two bogies closing fast.
A jednak nie.
Is it? Who else? The flight pattern suggests unmanned MQ-320s.
Co to kurde za wynalazki znowu?
Shit.
This is a transport chopper. Our defensive options are limited.
To Raiden, wyskakuj.
Missiles incoming!
No zobaczymy, jak dobrze doktor potrafi pilotować, naprawdę. Śmigłowiec. No niewiele brakowało, doktorze, niewiele.
EMP? Yes, but not strong enough to take out the drone.
No mam nadzieję, że masz nielimitowany zapas tego EMP. Choć tutaj raczej nie pomoże.
Here they come.
I'll handle this.
Raiden, have a nice flight.
No nareszcie.
And people say Germans aren't funny.
<laughs> No dobra, tylko co on ma zamiar zrobić? Ja mogłem się domyślić, kurde, tylko że... Co by się stało, gdyby nie trafił?
No może by tak kataną właśnie dziabnąć go.
There it is. All right, bring the chopper around.
Aha, czyli już drugi raz się sprawdza ten sam patent, czyli używanie katany jako joysticka, spoko. Nie wiem, nie wiedziałem, że tak działają urządzenia elektryczne. Wystarczy wbić w miecz i można już przejąć kontrolę nad nimi, no spoko, okej. Uuu, hu, hu, hu. No, High Frequency Blade robi swoje.
Okay, I'm coming back.
This is easier said than done, you know.
No teraz już opcja zeskoczenia na helikopter odpada z racji śmigła. Uwaga, kurde, bo jednak Raiden próbuje. Czyżby papka z Raidena za chwilę? A, i przydała się ta wymienna broda. Tylko żebyś czegoś nie urwał, na przykład przewodu od paliwa. Czy czegoś. Papa Raiden. Raiden! Game over. <laughs> Nie, jednak nie. Musiał z tego wyjść cało. Żebym zobaczył znany ekran, znany każdemu graczowi. W momencie, kiedy się coś nie uda.
I am sorry, my friend. Your sacrifice will not be forgotten.
Nie no, to zbyt słaby sposób, żeby uśmiercić takiego kozaka. Nie, nie. Można się łatwo domyślić, że tak to się nie skończyło. No też właśnie. Krater w ziemi, ale Raiden cały i zdrowy. I w tym stroju ma czerwone paznokcie. O, kurczak, transwestyta, ale nie oceniajmy go pochopnie. No właśnie, jeszcze zdobyliśmy teraz przecież od Sundownera jego bardzo charakterystyczną broń. Zaraz nie omieszkam zmienić na nią, jej użyć. Tylko najpierw się uporam z tymi. No, jakieś zandatsu by się przydało, bo zdrowie ucieka. A poza tym oceny są ważną częścią rozgrywki. Im wyższe, tym lepiej.
Dobra. I oczywiście. Bullseye! Zgadzam się, Raiden, zgadzam się. Dobra, moment, ale ciebie podobno można pozbawić ręki. Albo i życia, tak po prostu, ale skupmy się może na ręce najpierw. No, wstań, wstań. Dobra, jedna. A, no już, kurczę, za daleko jesteś niestety. No to może wykończę cię bronią Sundownera. Szczypcami. O kurczę, to nie tylko ciebie i twojego kolegę też. I drzewo przy okazji. Zaraz Greenpeace wjedzie i Raidenowi przyczepie tyłek, nie? Ale jak widać, że załączonym oblasku drzewo potrafi troszeczkę przeszkodzić. Więc zostało zasłużenie ścięte. No dobra, którędy teraz?
Raiden, are you all right?
I can handle this. You just get those brains over here.
O, nie mogę się ruszyć.
And what will you do?
Czyżby to się kończyła scenka?
Get out of here to the launch site.
Ah, the young ladies' company, yeah? How fortunate they are in Colorado, too.
O jakiej młodej damie mówisz, doktorze?
Yeah, shouldn't take more than 2 hours with a set of wheels.
Czyżby nawiązanie do Metal Gear Solid 4?
Guess I'll just have to borrow some. A lot of cars got abandoned when the evac order came down.
But won't the roads be blocked? If you are struck by one of those missiles, or...
I know. Let me just worry about putting some distance between me and World Marshal. What's left of it.
No okej. Nie, można się poruszać dalej, już myślałem. O, może skradanie jakieś, może wcale nie muszę z nimi walczyć? Dobra, za późno. Ale Reaper to szybko załatwi. W trymiga. A szczypce Sundownera tylko w tym pomogą? No i proszę bardzo. Bodajże ich było ilu? Trzech? Trzy Metal Geary w mniej niż minutę? No, wynik dobry, jeżeli nie rekord świata w wykonaniu Raidena. O, rakietę trzeba uzupełnić. O, a to dobrze wygląda. Tylko żeby tym trafić jeszcze. Ale widzę, że masz tutaj obstawkę, że tak powiem, z wyższego pola. Tylko czy tam mogę wejść do was, chłopaki? Nie. Ale czy możecie zejść do mnie? Pewnie możecie, ale czemu byście mieli to zrobić? Dobra, to załatwmy waszego kolegę z młotkiem i zobaczymy później, co się stanie.
Czy mi się tak jakoś sterować? Nie, w momencie już, kiedy wyprowadzam ten cios, to... Aaaa, puszczaj. To cel jest z góry zaplanowany i nie jest do zmienienia już. Dobra. A to w takiej sytuacji może? Na dobicie? No w sam raz, dobra. Nie jest tak źle. No, wstawaj. To coś ci utnę. Co poszło? No w sumie całe jego ciało jest do wycięcia teraz. Co oczywiście uczynię. Oczywiście drzewo też dostanie tym razem. No ej. Słowo się rzekło, drzewko dalej, lecisz. Kurczę, w jakiej grze najpierw pierwszej wycinało się bambusy? Kurczę, z tego co ja pamiętam, to Bushido Blade chyba. Była taka możliwość. Drzewka bambusowe się wycinało. W ten sam sposób spadały. Dobra, zandatsu raz. Zandatsu dwa? Nie. Jedno. A, jedno wystarczy. No, z tym już poszło wiele łatwiej. Na moje szczęście. Dobra, poproszę mój cel teraz. W tamtą stronę czy w tamtą? Tam bym nie szedł. To może tam. Ucieczka z Denver. W pierwszej sekundzie myślałem, że to jest coś do podniesienia, do tego tak podbiegłem ochoczo. Gdybym wiedział, że trzeba się skradać, to może bym podjął próbę. Dobra, drzewko was spowolni. Uuu, a mnie niewidzialna <laughs> ściana. Dobra, jak już trzeba, to trzeba. Już się z wami rozprawię. Jeżeli mnie, kurczę, puścicie do jasnej cholery, bo... No też właśnie. O ten cios chodzi od samego początku. Nie no, zbyt wolne są te szczypce. Zmienię sobie znowu. Tylko co to było najlepsze? Chyba jednak to. Możliwość podjeżdżania do przeciwników. W sumie na plus. No zobaczymy teraz, czy to podjeżdżanie się przyda. Chociażby do tego. Ptaszyska. Choć nie tylko. A, won, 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 won. Nie, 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 nie. Nie zbliżam się nawet do tego. Wiem, czym to się kończy.
Kurczę, jakoś nie mogę podbić żadnego z robotów do góry. Dobra. Reaper. No oczywiście, jak możecie pewnie zauważyć, życie to już nie jest w 190% takie niepełne. Tylko 200. Podprogowo uzupełniłem sobie zapas do pełna. Tak samo ulepszyłem też delikatnie katanę, przez co wycinanie w trybie Blade Mode, czyli w tym właśnie, nie zżera tak dużo z paska, którego widać powyżej. Też kolejna dogodność.
I've located a route with relatively light security. I will mark the heading on your Soliton radar.
No dobra, ale ten stoi wybitnie plecami, więc chociaż do tego się zakradnijmy.
Please don't kill me.
Przy okazji zandatsu? Może? A tak zostać przeciętym tak przez środek, to o, to musi być nieprzyjemne. A moment, czy oni mnie jednak nie widzieli? A myślałem, że te gadki, że proszę nie zabijaj mnie, to... A właśnie, to jednak był cywil. Trzeba było palnąć w nich, kurde, rakietą, jak poprzednim razem. Wtedy się udało, czemu miałoby się nie udać teraz? Ona tak stoi, kurczę. Nic nie robi. Może byś pomógł swoim kolegom, chyba po to zostałeś zaprogramowany, nie? Tutaj taka rzeź dosłownie przy twoich stopach. Dobra, boom po tobie, dziękuję, dobranoc. Dobra, rakiety uzupełnić. Wybacz, Stefan. To nie miało się tak skończyć. Ale zemszczę się za ciebie. No i wpierw na tej bramie. A potem na wszystkich innych, których napotkam na swojej drodze.
I will find a way to exit the helicopter. Proceed out of the I will contact you when I am on the ground.
A. No dobra, już za późno. Za bardzo się wsłuchałem w to, co Wolf miał mi do powiedzenia i nie skupiłem się na skradaniu. O, no nawet jak jestem w powietrzu, on mnie jest w stanie złapać, to jak mam tego uniknąć? To jest, kurczę, jedyna droga ucieczki, no bo uników żadnych jako takich nie ma, mogę co najwyżej sprintować w drugą stronę. No ale czy opłaca się w ogóle blokować, mając włączony Reaper Mode? No raczej nie, ale jednak. Tak działa ten system.
No dużo z przeciwników nie zostaje, kiedy jest włączony ten tryb, to trzeba uznać jego wyższość nad zwykłym cięciem. Dobra, może jakaś ocena wysoka tym razem dla odmiany? Nie, jednak nie. Ale Raiden właśnie, czy nie szybciej byłoby biec? No przypominam, że jest deadline.
You can escape the pursuit?
Seems like it.
You have passed the last of the barricades. Save your strength. Find a vehicle.
Right.
Może jakiś SUV, może Deutico. Nie, to musi być sztampa.
That should do nicely.
Choć osobiście wydaje mi się, że bardziej jakiś ścigacz by pasował tutaj do Raidena. No ale jak już był Harley, no nie wybrzydzajmy. <laughs> A to na dole to rozumiem, co był numer kontaktu do Raidena, tak? To w każdym razie zaraz złapię za komórkę i spróbuję wykręcić do Raidena, a tymczasem po takim krótszym odcinku żegnam się z wami i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.